Wideo ukazuje zwierzątko przebiegające przez słabo oświetloną jezdnię. Niestety przy szybszej jeździe sytuacja mogłaby się skończyć tragicznie. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę pojazdu nie zatrzymującego się przed widocznym przejściem dla pieszych, pomimo czekającej na pasach kobiety. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieodpowiedzialnego kierowcę BMW przystępującego do manewru wyprzedzania przed widocznym przejściem dla pieszych, pomimo czekającego tam przechodnia. Materiał przedstawia niecierpliwego kierowcę Opla wymuszającego pierwszeństwo na autorze nagrania oraz pojazdach jadących z naprzeciwka. Wideo ukazuje niewytłumaczalnie złośliwego kierowcę blokującego możliwość przejazdu innym prowadzącym. Was też zastanawia, jak do tego doszło? Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę białego pojazdu zajeżdżającego drogę autorowi nagrania. Prowadzący bezmyślnie postanowił zawrócić na środku drogi. Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę Mercedesa poruszającego się na rondzie z widocznie za wysoką prędkością jazdy. Mężczyzna swoim zachowaniem doprowadził do kolizji. Próba wymuszenia odszkodowania? Jak myślicie? Materiał przedstawia niewychowane dzieci demolujące pojazdy znajdujące się na placu. Według autora nagrania samochody zostały uszkodzone na około 70 tysięcy złotych. Na nagraniu możemy zauważyć nieostrożnego kierowcę czarnego pojazdu, który przed wjazdem na torowisko się nie rozglądnął. W rezultacie mężczyzna doprowadza do kolizji. Co myślicie o tej sytuacji? Na nagraniu możemy zauważyć bezmyślnego kierowcę niebieskiego pojazdu próbującego wymusić pierwszeństwo na autorze nagrania w trakcie wyprzedzania. Prowadzący szybko pożałował podjętej decyzji. Materiał przedstawia lekkomyślną rowerzystkę wyjeżdżającą na tory pomimo widocznie zamykających się rogatek. 1-0 dla szlabanu. Wideo ukazuje bezmyślnego kierowcę białego pojazdu. Prowadzący gwałtownie zmienił pas w miejscu do tego nieprzeznaczonym. W rezultacie doprowadził do kolizji. Co myślicie o tej sytuacji? Na nagraniu możemy zauważyć niewytłumaczalnie złośliwe zachowanie kierowcy srebrnego pojazdu. Mężczyzna stoi na przejściu dla pieszych, blokując przy tym możliwość przejścia przez pasy autorowi nagrania. Prowadzący typowy cham. Wideo ukazuje kobietę, która z niewiadomych powodów znalazła się na jezdni. Jak myślicie, co miała w głowie, wjeżdżając na ulicę?
Nie, no ja nie mogę, jeszcze mi się wpierdoliła pod koła przed chwilą.
O krok od tragedii. Gdyby nagrywający nie zahamował dość mocno, to kierowca czarnego pojazdu przystępujący do manewru wyprzedzania wyleciałby mu na czołówkę. Materiał przedstawia nieodpowiedzialnego opiekuna dziecka z wyraźnym brakiem wyobraźni. Gdyby nie dynamiczna reakcja kierowcy, sytuacja mogłaby zakończyć się bardzo nieprzyjemnie.
Choć nagranie słabej jakości, z pewnością każdy dostrzega na nim bezmyślnego kierowcę przystępującego do manewru wyprzedzania w nieodpowiednim momencie, narażając przy tym siebie oraz innych uczestników ruchu drogowego na kolizję. Wideo ukazuje kierowcę białego pojazdu przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznej podwójnej linii ciągłej. Kamerka samochodowa zarejestrowała bezmyślne zachowanie kierowcy czarnego pojazdu, który przystąpił do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych oraz podwójnej linii ciągłej. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych. Prowadzący w dodatku na siłę chciał wcisnąć się na szerokość jezdni. Materiał przedstawia nieostrożnego kierowcę czerwonego Peugeota próbującego wymusić pierwszeństwo na prowadzącym szarego Audi.
Oj, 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 oj.
Jak myślicie, po czyjej stronie byłaby wina? Autora nagrania ruszającego pomimo widocznej przed pasami kobiety, czy rowerzystki przejeżdżającej przez przejście dla pieszych na rowerze? Na nagraniu możemy zauważyć bezmyślnego kierowcę lekceważącego czerwone światło. Mężczyźnie najwyraźniej odechciało się czekania na zielone. Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę pchającego się wprost na zderzenie czołowe z autorem nagrania. Co myślicie o takim zachowaniu? Wideo ukazuje bezmyślnego kierowcę białego pojazdu poruszającego się po obszarze wyłączonym z ruchu drogowego. Mężczyzna zlekceważył również czerwoną barwę ukazaną na sygnalizacji świetlnej, przejeżdżając przez nią bez zatrzymania. Na nagraniu możemy zauważyć bezmyślnego kierowcę Toyoty zatrzymującego się na środku jezdni. Prowadzący zatrzymał się ewidentnie dlatego, że nie wiedział, którym zjazdem zjechać. Idiotów nie brakuje. Materiał przedstawia kierowcę pojazdu ciężarowego przystępującego do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych. Prowadzący dostał mandat w wysokości 1500 zł. Być może była to dla niego najkosztowniejsza przejażdżka w życiu. Wideo ukazuje kierowcę Renault wjeżdżającego na przejście dla pieszych bez upewnienia się, czy ktoś się tam znajduje. W rezultacie mężczyzna potrącił przechodnia, po czym odjechał z miejsca zdarzenia. Policjanci zatrzymali uprawnienia do kierowania pojazdem prowadzącego. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę srebrnego pojazdu lekceważącego podwójną linię ciągłą oraz przejście dla pieszych podczas wykonywania manewru wyprzedzania. Kamerka samochodowa zarejestrowała nieostrożne zachowanie kierowcy pojazdu ciężarowego przystępującego do manewru wyprzedzania. Co myślicie o takim zachowaniu? Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę białego pojazdu złośliwie zajeżdżającego drogę autorowi nagrania. Lewy pas to nie kółko różańcowe, ale prawy? Materiał przedstawia kierowcę czarnego BMW poruszającego się pasem awaryjnym nieprzeznaczonym do codziennej jazdy. Wideo ukazuje bezmyślne zachowanie ekologów blokujących możliwość przejazdu uczestnikom ruchu drogowego. Co myślicie o takim zachowaniu?
Na nagraniu możemy zauważyć kolejnych bezmyślnych rodziców nie umiejących pilnować dziecka. Gdyby nie szybka reakcja nagrywającego, chłopiec najbliższe dni spędziłby w szpitalu. Kamerka samochodowa zarejestrowała kierowcę białego pojazdu, który pomimo małej prędkości jazdy nagrywającego bał się zjechać na prawy pas. Świeży kierowca? Jak myślicie? Na nagraniu możemy zauważyć stłuczkę dwóch białych pojazdów. Miejmy nadzieję, że osoby wychylające się przez szyberdach miały kręgosłup ze stali. Widoczne wideo powinno nosić tytuł W jaki sposób nie holować pojazdu. Kierowcy polskich dróg chcący złamać zasady przepisu drogowego powinni być zawsze czujni, ponieważ po niebie latają drony policyjne rejestrujące ich wykroczenia. Kamerka samochodowa zarejestrowała bezmyślnego kierowcę białego pojazdu poruszającego się pod prąd. Miejmy nadzieję, że prowadzący nie doprowadził do kolizji. Na nagraniu możemy zauważyć bezmyślnego kierowcę czarnego pojazdu uciekającego w komiczny sposób przed radiowozami policyjnymi. Materiał przedstawia złośliwego kierowcę zajeżdżającego drogę czarnemu samochodowi przez, jak mniemam, za wolną jazdę. Kamerka samochodowa zarejestrowała kierowcę pojazdu ciężarowego wykonującego niedozwolony manewr na jezdni. Ważne, że prowadzący nie doprowadził do wypadku. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę białego pojazdu, który poprzez wysoką prędkość jazdy prawie doprowadził do stłuczki. Materiał przedstawia nieostrożnego kierowcę czerwonego pojazdu wymuszającego pierwszeństwo na autorze nagrania. Ostatnie nagranie w dzisiejszym zestawieniu przedstawia lekkomyślnego kierowcę niebieskiej Skody poruszającego się pod prąd oraz lekceważącego czerwoną barwę ukazaną na sygnalizacji świetlnej.